Czyli najpierw iść na tego.
Na tego idziemy.
Na tego, pewnie, że na tego.
Na tego. Na tego, na którym ostatnio poległeś.
Na te, tak, na tego, ten tego. I daj mu to, czego...
Na co zasłużył.
Tak, daj mu to, na co zasłużył.
Oj, piorun prawie we mnie.
Yy, I ty, mordeczko, też daj nam to, na co <laughs> zasłużyliśmy.
Co to się... Matko Boska.
Łapkę w górę, komentarz, subskrypcja, subskrypcja. E, a my jesteśmy dwa gramy, siemano.
Fica Kewin.
Fica, Kewin, tak jak w intrze, mamy teraz intro. Uuu, yeah.
Kewin zrobił nowe intro.
Piękne intro, seksowne intro.
Dobra, a teraz czas na walkę z tym oto zabójcą czarnych noży.
Aha, bo on może cię potknąć, a potem sklepać, nie?
Ale wysyłam naszego najemnika. Oj, oj.
Pięknie. A, a.
Ja walką.
Co?
Ja tylko sobie tutaj stoję na spokojnie, czekam.
Czyli dosłownie różnica... A ja, ja wtedy też przywołałem łzę.
Nie, ty chyba wtedy padłeś.
No widzisz, bo on... Nie wiedziałem, że on jak mnie potknie, to może mnie dobić.
W powietrzu.
Uuu, pięknie.
I to by było na tyle. Dziękujemy za uwagę.
Ta.
Bardzo łatwa walka.
<laughs> Super, super walka.
Czarny nóż dostaliśmy.
Uuu, nice. Sprawdzaj, co w środku.
Wchodzimy. No tam jest cała, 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 cała sekwencja teraz tutaj, nie?
A, zejście do podziemi.
Tak jest.
To mówisz, że są jakieś te specjalne podziemia, tak?
Mm. Znaczy, no wiesz, no to jest du- duża część się powtarza, nie? Jakby to jest coś na zasadzie, tylko ja się nie pamiętam teraz, bo jest kilka takich grobowcy, grobowców,
Uff, <laughs> grobowcy.
Grob, grób owcy, grób owiec.
I z czy, czym one się odróżniają?
No na przykład tutaj może być, yy, nie wiem, zaraz zobaczymy.
Okej.
Nie chcę mówić, bo nie wiem, czy powiem dobrze, a zaraz po prostu wejdziemy i się przekonamy, co to, to jest.
Każdy grobowiec zaczyna się od tego, że trzeba użyć kamiennego miecza.
Nie, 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 my tu nie wchodzimy, tu jest jakby taka jakaś alternatywna ścieżka.
Czy my chociaż, czy my chociaż raz mieliśmy problem z kamiennymi mieczami?
Uuu. Nie wiem, czy ty masz problem z kamiennymi mieczami. Ja nie mam. Talizman szkarłatnego nasienia.
Nasienia. Uuu.
Ciekawe, co to robi. Obstawiam, że H P.
To się leczy.
To się leczy. No i
To brzmi, to brzmi jak taka choroba.
szkarłatne nasienie.
Tak, no cierpię na szkarłatne nasienie, no.
O kurczę. Zaraźliwe?
Ehm, tylko doustnie.
O kurde, teraz tak. Nie wiem, gdzie iść, stary. Tu czy tu?
Co tu piszą? Jasny punkt tego musi...
Zostawcie w komentarzu, <laughs> którą ścieżkę mamy wybrać i do następnego odcinka.
O shit!
Czy to jest żaba?
Nie, to jest ten chochlik, chochlik ten taki. Tylko, no ten taki, wiesz, goblin, nie, jak on się nazywa.
Co? A, a, Jezu, dobra.
Tylko wiesz co tu jest? Tu jest taka zasada, że oświetlają nam dany punkt te, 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 te posągi.
No.
I teraz jak pojawi się przeciwnik, który będzie czarny dosłownie, to on musi wejść dopiero w to światło, żeby mógł go bić.
O Jezu.
Póki on nie wejdzie w to światło, to on nie jest, jest niewrażliwy.
A nie można go po prostu zignorować i nie walczyć?
Nie. Bo one są uparte.
I będą cię gonić do samego wyjścia.
Ale wydaje mi się, że...
Boże, i są na strzała. Naprawdę.
Na szczała.
Ech.
Dobra, szybko zobaczymy. Nie wiem, czy ja dobrze poszedłem w ogóle.
A gdzie poszedłeś?
Nagrobny fikołek.
<laughs> Poszedłeś na grobny fikołek?
<laughs> Nie, poszedłem gdzieś tutaj.
Fiołek! Ale dałeś mnie...
Serio się dałeś wkręcić?
Ach.
Amator.
Najbardziej bolesne, co mnie wkręciłeś i tak, śmieciu, to to, że w bolidach Formuły jeden nie ma pedałów.
Czego? Halo? Słownictwo, kolego.
Prze, prze, przepraszam, administracja Twitcha.
<laughs> Chłopie, nie mówi się takich rzeczy.
<laughs> Że nie ma na myśli kontrolerów stopnych, stop, stópkowych.
Oj, oj. Która to jest minuta filmiku? Nie, nie. To nie jest... O, git, myślałem, że tam jeszcze.
Jak to można nazwać inaczej?
Wiesz co, nie wiem, ale jest na to inne określenie. Yy, nie pamiętam. O, jak tu ciemno.
No nawet po angielsku jest pedal. Gas pedal. <laughs> Z czego rżysz?
Nic, no bardzo piękne słownictwo używasz.
No pe... <laughs> Co?
Mm.
Przepraszam, gas homosexual.
Ja pierdzielę. Czekaj, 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 czekaj.
A.
Tu coś wydaje się, jakby miał się zapaść, nie?
Totalnie.
Totalnie. A ja na to wejdę?
Możesz wrzucić tam żołnierzy z Lindel.
Tak czułem.
Uuu.
Tak, tak żem czuł.
Ale bez sensu, że oni jak w to wpadają, to jeszcze mają takiego...
Paraliżuje ich, nie?
Tak, tak. Jesteś faktycznie totalnie bezpieczny w tym kółku.
Ale, ale poza nim nie jestem.
Da! Oj tam. Ty, a jak one już się... Yy,
Głowa kurciego chochlika. Jak one się już co?
a jak one się już od, od, odczernią.
To mogą wyjść poza koło.
Okej, okej. Czyli możesz ich zabić też poza kołem później.
Tak, tak, tak. Chodzi o to, żeby... Co jest? Aha, tu się otwiera. Myślałem, że muszę gdzieś indziej, żeby otworzyć. Pociągnij dźwignię! Ciągnę zatem.
Pokaż o, wiadomość. Dźwięk, może...
Dźwignię może...
Ouu, ouu, no, dobra sugestia.
Uuu, dobra podpowiedź. Gdyby nie to, to bym naprawdę nie wiedział, co mam zrobić.
Widzę zawsze ogromną wartość w tych komentarzach.
Kurde.
Uuu, chcesz wskoczyć na górę? Stań na tym.
Oczywiście, że...
Jej!
Secret, secret.
O ty gnido!
E, ostatnio oglądałem takie parę, parę drobnych filmików speedrunowych właśnie z Eldena.
Nie. No.
I jest kilka tak zwariowanych exploitów. Jeden z takich właśnie exploitów to był chyba nawet ten przeciwnik właśnie. Że stajesz na skraju e, przepaści, on cię łapie, wtedy się odpala animacja tego, że on cię tam łapie i się w ciebie wgryza, ale w o, i podczas tej, i podczas tej animacji spada się tam gdzieś na sam dół i jako że jest animacja, to ty nie dostajesz obrażeń od upadku.
I on cię spycha? Czy co? O kurczę, właśnie się we mnie wgryzł. Ale mocno H P zabiera. Okej.
Więc e, tak, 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 tak.
Czy jakoś takim skrótem sobie można gdzieś pójść, tak?
Nie pamiętam, w jakim to miejscu było.
Kurde, ale mam wrażenie, że ta lokacja jest tak rozległa i ja gdzieś źle poszedłem, nie? W sensie, że mogłem, miałem pewnie gdzieś indziej pójść.
No a co, tu w sensie <clears throat> jak źle poszedłeś, to dojdziesz do ślepego zaułku, czy co?
Nie wiem, czy będzie ślepy, czy będzie widomy.
Widomy zaułek?
Na przykład, bo, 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 bo nie wiem.
Kolejny kamienny miecz.
Kurde, ale kluczy, ale kamiennych kluczy nam zejdzie.
Kamienny kluczy, nie mieczy. Kamienny miecz! Znowu, mordo, mnie konia robisz.
Kamienny klucz! Klucz kamiennego miecza. O.
A, <laughs> okej.
Kurde.
Teraz to ma najwięcej sensu.
Skomplikowana. Skomplikowana ta nazwa.
Miecz kamiennego klucza. Kamień kluczastego miecza.
Tak, jakoś tak, jakoś tak.
Kamień miecznego klucza. <laughs>
Kurde, czekaj, bo tam była jeszcze inna droga, a teraz poszedłem jakąś drogą taką...
No, a, cofnęło cię.
Czekaj. A, czyli ja tu spadłem.
Tak.
No dobra, czyli ja teraz muszę wrócić, czyli tą sekwencję zrobiłem po co? Po nic.
Może po właśnie tarczę.
Po ten talizman. No właśnie. To w sumie dobrze wyszło, że poszedłem tamtędy. Czekaj, co?
E... <laughs> Może schodami?
No dobra, dobra, ale już mi się w głowie ten już pokręciło, teraz zwątpiłem, gdzie jestem.
Nie, nie, powiem ci jak Yoda. Nie myśl, czuj.
No, czuję, tak czuję, tak idę.
Czujesz?
Kurde.
Czuję?
Właśnie a propos Jody, zacząłem oglądać Mandaloriana teraz.
Uuu, o, o proszę. I jak oceniasz?
Fajnie. Powiem ci bardzo...
Dzięki za to <laughs> wnikliwą ocenę.
<laughs> Wiesz, że ja jestem, nie jestem wylewny jakoś.
Fajny. Ten serial jest fajny. Podoba mi się.
Nie, no powiem ci tak, przyjemnie się ogląda, fajna historia, jakby wiesz, ja nigdy Gwiezdnych Wojen z nic z, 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 ze stajni Gwiezdnych Wojen.
Wiesz, jakie tam efekty specjalne robili? W jaki sposób?
No to...
Tam dużo, dużo praktycznie robią.
Znaczy, no to obstawiam, że kiedyś, teraz może już mniej, co?
Nie. W sensie, mówię, nie w Gwiezdnych Wojnach, w Mandalorianie.
O. A.
Tam zastosowali taką fajną technologię, o której może później, albo nie.
Wow, shit!
E,
Co to za bydle?
Uuu, ile to, to ma więcej nóg niż rąk.
Jesus.
Um, <clears throat> zastosowali tam taką genialną technologię, gdzie masz um, część setu, na którym kręcą, zbudowana jest, co nie?
Mhm.
I ona jest otoczona takim ekranem LEDowym i na tym ekranie LEDowym oni wyświetlają sobie całe otoczenie wygenerowane w Unreal Engine.
O.
Więc e, reżyser może na przykład powiedzieć, o nie, nie, ten kamień chcę, żeby był tutaj, a i chcę, żeby była inna pora dnia i tak dalej. I oni jak to zmieniają, to na tym całym wyświetlaczu LEDowym dookoła zmienia się też wyświetlanie. Oni później jak sobie tam kamerują, to ten jakby tło też reaguje do ruchów kamery, bo kamera jest spięta pozycją z tymi ekranami.
Mhm.
I przez to, jak masz na przykład właśnie jakieś pancerze, które są refleksyjne i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest jakby zrobione in camera, więc nie mają nic w postprodukcji dodanych, wiesz, odbić świateł na, na tych pancerzach, tylko te pancerze faktycznie odbijają te LEDowe wyświetlacze dookoła. Więc pod kątem efektów specjalnych ten serial jest ponoć świetny.
Ale za to pod kątem efektów specjalnych ja jestem bardzo słaby, bo totalnie spadłem gdzieś i nie wiem, gdzie ja mam iść, stary, tak naprawdę.
No próbowałeś tu?
No właśnie tutaj byłem, wszedłem tam na górę, wyszedłem na jakiś nie wiadomo...
A próbowałeś tutaj sprawdzić dole?
No tam na dole nic nie ma.
A tam był ten dziewięcionogi ziomo.
Wiesz co, ja muszę wrócić się pewnie do miejsca, w którym były te, te takie, co kazałeś mi skoczyć na tą platformę.
A, to co, to co...
Ale jak tam wrócić teraz? Czekaj.
No wyjdź.
No kurczę, to jest jak labirynt mały.
Nie mów do mnie mały.
<clears throat> Przepraszam, wielkoludzie.
<laughs> Tak lepiej. To jest jak labirynt wielkoludzie.
Dobra, wracam. Wracam, to było tutaj, tak?
Tak, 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 tak.
Nie.
Tak!
Ja wyszedłem całkowicie teraz. Czekaj, co? No mówię ci, stary, że jestem zagubiony i tu w prawo muszę iść teraz.
No tu w prawo był ten pierwszy ziomo.
No, ale gdzie są te platformy, które nas podnosiły do góry?
A nie, to nie miały być przy drugim wejściu?
Jakim drugim wejściu?
No to był ten pierwszy moment, gdzie stwierdziliśmy he, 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 czy mamy iść w lewo, czy w prawo. I
Stary.
to jest Elden Ring, nie? <laughs>
Chyba tak. No przecież, ej, no zaraz mnie naprawdę coś trafi.
No i tu idź.
No i tu byłem przecież.
No i teraz tu.
Tu będą te platformy.
No, no.
I ja tu powinienem pójść prosto.
No.
Aha, bo ja tu, tu spadłem.
Nie, nie spadł. A tak, spadłeś.
Spadłem tutaj. I wtedy ja poszedłem platformie. Aha, i ja wleciałem na górę.
Tak.
A muszę pójść prosto. Albo jeszcze gdzie indziej. Zaraz zobaczymy.
Albo w sensie jeszcze jakąś tam platformę, tak?
Nie wiem.
Kurde, ale naprawdę roz, roz, yy, potężna, znaczy...
Dobrze ci idzie. Rozpotężna.
<laughs>
I tyle? Nie ma więcej tych ciachajów?
Nie wiem, czekaj, zaraz się okaże.
Ciachajki. Ciachaste.
O ty dziadu.
<laughs> Buu!
Nie boję się was.
Buu! Chodź tu.
Łatwo.
No on tylko potrafi cię straszyć. What?
Co to za końska bestia? On jakąś mgławicę, ale łatwo.
<laughs>
Jesus. Nie doceniłem łatwości. Skakiwać tam?
A. No, dawaj, zgub się jeszcze raz.
Ale to czekaj, gdzie jest? Ja mogę?
Tu chyba nie są... Nie są widoczne chyba punkty.
Oj, nie jestem w stanie tam dojść.
Aha. Nie.
O kurde! Nie wiedziałem, że tak się szybko spuszcza.
<laughs> Jak się nie ćwiczy.
<coughs> Jezu, aż się za...
Nie, cofasz się teraz.
Nie, dobrze idę.
A, okej.
Tu jest wejście do Błosa.
Okay. Boss.
Widzisz, to jest brama do Błosa.
Here lies the boss. O, tu jest schody do góry.
Ale czekaj, tutaj...
Tu są schody do góry i pewnie tutaj...
Tak, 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 tylko patrzę, czy tutaj na górze jeszcze nie ma...
Nie ma nic sekretów więcej.
Tam.
Jestem prawie, że pewny.
Ej, jakąś dźwignię pociągnąłem? Która otwierała drzwi? Nie, nie było jeszcze tej dźwigni, która otwierała drzwi.
Nie, może tymi schodami się idzie, e, drabiną.
Schodami. Mmm, piękne schody.
No, a twój mur, a twój mur i, i most.
Cicho bądź. Nikt nie wie, o co chodzi.
Fica, doniosę na ciebie, doniosę na ciebie mordeczką.
Eee. O Boże święty.
Fica, jak gramy sobie w Kingdom, chyba ani razu poprawnie jeszcze nie powiedział mur. Za każdym razem nazywa to most. I, i to jest po prostu już taka dysfunkcja, która jest zakorzeniona głęboko w mózgu u niego. I to już się nie zmieni.
Głębiej niż w mózgu, wierz mi.
Głębiej, nie wiem, to, to wychodzi z serca, a nawet z lewego jajka.
Matko. Nie pytajcie, skąd Kewin wie.
Słyszę, jak tam jego lewe jajko robi takie most, most.
Boże święty, stary. Co ty gadasz za głupoty?
<laughs> Jak Fica myśli mur, to lewe jajko mówi most.
Twoje chyba.
<laughs> Moje odpowiada.
Dobra, i teraz tak.
Mur.
Ja pierdzie... Aha!
Tu, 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 tu.
No tak, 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 to jest, wiem, to jest to miejsce, co teraz przed chwilą patrzyliśmy z tego.
Tak. I teraz idź do góry i tam pewnie będzie...
Dźwignia gdzieś powinna być.
Do, tak.
O nie, tu jest czarny gigant.
Ouu.
Jego trzeba rozświetlić, tylko gdzie znajdę ten? Gdzie znajdę rozświetlenie w tym momencie?
<laughs>
Ty, bez jaj, no.
Ej, ujarzmij tego czarnego giganta.
Ale gdzie mam go teraz? Wiesz, o co chodzi? Bo on jest ciemny, nie?
Na takiego wygląda, no. A próbowałeś... Um, czekaj, czyli tu, tu jest coś do zrobienia, czy nie?
No, boss jest. Tylko, kurde, nie wiem.
Nie, nie mam się dosłownie w tym pokoju.
No nie, on tylko.
Tylko?
Tak, jak naj... Jak naj no tak. <laughs> Gdzie jest światło?
Te żółte.
Czy ja po prostu jakąś lampę po... No nie gadaj, że drugi raz się... Czy ja tu byłem, czy tu nie byłem? Po, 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 po. Nie, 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 nie.
Uuu. Uciekaj, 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 uciekaj.
No kurde, no i ja cię, no i teraz oddaję ci pada.
Ajaja.
A!
Oddajesz ci, pada mi.
Czekaj, gdzie go trzeba rozwalić w takim razie?
Może trzeba go nie rozwalać.
No jak nie? Jest czarny.
No po...
No co?
To jest o wiele gorsze to, co powiedziałeś teraz, niż, niż to, co mówiłem o bolidach.
Ale dlaczego? No jest czarny, no w sensie ma kolor czarny, no. Idź tu w prawo. <laughs>
Tak, i dlatego trzeba go zabić.
Nie dlatego... O kurde, wszystkie się zrespiły z powrotem.
No nie.
No tak. Wiesz, co mi się wydaje? Że jest opcja jakaś...
Nie.
Nie pokonasz go. Jest opcja jakaś, żeby tymi światłami chyba, wiesz, poruszać.
Operować?
Tak mi się wydaje. No bo zobacz, tu jest, jest, tu jest jedno światło. W każdym miejscu, gdzie są przeciwnicy, jest światło, a tam, gdzie był tamten czarny, nie ma światła, więc
Aha. Tam były jakieś podpowiedzi na tym, może te podpowiedzi coś, coś podpowiadały sensownego.
podpowiedzi podpowiadały, niemożliwe. Do tego służą?
Mogły tak robić.
Kurde.
Mogły tak robić.
Wow.
No nie wszystkie, niektóre podpowiedzi rozbawiają.
Tak, to też prawda.
Na przykład e,
Yy, palec, spróbuj tego.
tak, przed tobą pułapka.
Przed tobą pułapka. To była naprawdę pomocna.
Przed tobą sekret.
I teraz uważaj, bo tu ich trochę sporo jest.
Okej. Ciacha, ja, ja, ciach.
Wow. Ciachaja?
Ciacha, jacha. A ja. Wow, co jest? On jest jakiś potężniejszy.
Nieprawda.
Mikrobos.
Pamiętaj, żeby podnieść łaskie. I ogólnie jak ja tu wszedłem na górę, to tam... Uważaj, ciachnie cię zaraz.
Co mnie ciachnie? Nic mnie nie ciachnie. Mordo, znów <laughs> prawie mnie zabiło.
No właśnie mówię, jak tak biegniesz na pałę, to tak się kończy, no.
A. Tu są jeszcze te?
Tu jest koński ten.
Wow, koński ten.
No stanąłeś przy tym! No co za łeb! Brawo ty!
To zabija na raz?
A co ty myślałeś?
Nie wiem, stary, myślałem, że to jest taka jakaś pułapka mała, która...
No to nie wiem, stary. Mnie to nie interesuje, jak idziesz tam jeszcze raz. Ja nie będę tam biegł znowu. Zrobiłeś to specjalnie, żeby nie grać. <laughs>
Nie! <laughs> Czemu ja bym to zrobił specjalnie?
To zabija na raz? Wielka szubienica, która spada tak o... Czekaj, może jedną czwartą H P ci zabierze.
No nie wiem, było mnóstwo jakichś pułapek też w Eldenie, które ci zbijały ćwierć H P.
Przed chwilą ci powiedziałem, uważaj na tę szubienicę. To jest szubienica?
Ale nie powiedziałeś, bo za... Nie!
Gilotyna.
Tak.
Kurde, widzisz, po, po, pomyłka. Gilotyna.
Szu...
Szubienica to się na tym się można ten powiesić.
Wieszać, tak. A na gilotynie się nie powiesisz.
Na gilotynie ci obcina głowę.
Dokładnie. Historia sto jeden.
Kurde, ale jest spora ta lokacja, w sensie taka, znaczy mam takie wrażenie, że jest trochę dłuższa niż tamta poprzednia, nie?
Hmm. Znaczy,
Ma kilka rozgałęzień, które do niczego nie prowadzą na przykład.
jest dużo biegnięcia. Takiego bezsensownego biegnięcia.
Mhm. Jesteś spostrzegawczym chłopem jednak.
Przed tobą sekret. Haja.
Walisz je, czy idziesz olewasz?
Nie, nie walę ich. Ja się ba... <gasps> Oż ty jędzo mendo.
One też sporo H P zabierają, nie chcę nic mówić. Uważaj na te gilotyny.
Okej, teraz będę pamiętać.
Uważaj.
Wszędzie są te cięcia pokazane na podłodze, nie?
Tak, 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 tak. Tu już nie ma. Uważaj, tu z góry spadają.
Mhm.
Leszcze. Tu jest koń po prawej.
Czyli tu będzie koniu.
Tutaj też spadają. Uważaj!
O, tutaj spadają.
No tak.
Okej. I tutaj.
I tutaj.
Okej. I tutaj.
Spróbuj te drzwi otworzyć. Spróbuj te drzwi otworzyć. Wydaje mi się, że nie będzie...
Ty, a może normalnie się właśnie otwiera po prostu?
Nie.
Nie, nie.
O, koń cię zaatakował.
Aż ty.
Uważaj!
Przecież to się dopiero podniosło.
No, wspinaj się, Y.
Zluzuj. Zluzuj, zluzuj.
Uuu, patrz. Pokonało trochę tych... Podniosłeś łaski? Podniosłeś. Dobra.
E, tak, jest cztery tysiące łasek.
I jeszcze wpada, bo tam coś...
Pięknie, czyli te gilotyny ich tną tam.
Tak, tak, tak. I teraz tak, tu zejdziesz, tu będzie ten taki, wiesz.
Aha. Przed tobą słaby wróg. Chyba mowa...
No za tobą teraz się pojawił. O.
Czy...
Ja go pokonałem.
Czy ich jest dwóch?
No właśnie zastanawiające, że pokonałem go, potem wróciłem i...
Uczeń i jego mistrz?
Wyjdź stąd i wróć jeszcze raz bez tamtego na razie ziomeczka. Zobacz, czy się...
A czekaj, co on mówi? Przed tobą ten, a potem uważaj, ucieczka.
No ale gdzie jest to światło?
No nie wiem, on każe... Bóg, tego musisz szukać. Tu się przyda bieganie, a potem światło, tego musisz szukać.
Tam pokazuje światło. Czyli trzeba go ściągnąć na dół.
Aha. Okej.
Ale w tym momencie, jak tu pobiegniesz...
Udało się. Tu przyda się światło.
A zobacz na górę, czy tu nie ma... Po pierwsze...
A pierwsze ceny przy-, przyjaźń, tego musisz szukać.
What?
Co?
Dobra, wracaj. Już, już biegnie, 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 biegnie.
A! Gój mnie, gój mnie, wielki.
Ale to teraz czekaj.
Oj. <laughs> Oj, prawie, prawie, prawie.
Wiem, co chciałeś powiedzieć.
<laughs>
Tu w, w prawo zeskoczysz, przeżyjesz, nie przeżyjesz.
Prawie się machnąłem. Prawie się... O, pięknie. Wow, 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 wow.
Zeskoczył, git, biegnij, biegnij.
Run, boy, run. They're trying to catch you.
Uuu.
Run, boy, run. I.
Jest światło, git.
O,
Mm. Potkę sobie. O nie, i to jest błąd, że nie pokonałeś ich wcześniej, stary.
run, boy, run. They're trying to catch you.
Chyba że oni się...
Run. Oh.
Pota, pota, pota!
<laughs> Po głowie.
Ale czarny nie chce tu przyjść, pa.
Chodź tu.
Patrz, wie, że tu jest światło, on się... O, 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 o.
O, pa, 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 pa. Dajesz do mnie. Chodź tu. Ha, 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 ha.
O, ma H P.
O, wow. O, wow. Wow, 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 wow.
Uważa. Nice. I teraz jeszcze cios kończący.
A ja.
Nice.
<laughs> Czyli to on był tym mechanizmem.
Gdzieś otworzyły się ciężkie drzwi. Git. On był mechanizmem.
No i pięknie. Gulgnę se tego.
Niebieskiego.
Niebieską miksturę.
Uważaj. Dobra.
O wow. Ty, i chyba z tym bossem w takim razie...
Nie widziałeś. Uważaj.
O!
Tu jest kolejne.
<laughs> Zapomniałem o tych...
Dobiegnę do drzwi, chyba bossa pokonamy w następnym odcinku.
Kurde, cały odcinek bez bossa.
No, twoja wina.
Moja wina!
Tak, trzeba było...
Uważaj!
O!
No jaki chłop.
<laughs> Wystraszyłeś mnie.
No bo ja też się wystraszyłem.
O, pięknie. I tego oto bossa będziemy miażdżyć w następnym odcinku. Dzięki wielkie mordeczko za oglądanie. Mam nadzieję, że był fun.
I to jest, widzisz, Marika, a ty mówisz, to jest jakoś, jakiś posąg, posąg.
A po czym, po czym? Aha.
To jest Marika, a ty wcześniej widziałeś po prostu ten taki punkt przywoływania.
Okej.
No.
Anyway. <laughs> O fu, to był robal. E, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że był fun, że dzień jest udany. E, i, I co? I docenimy bardzo łapkę w górę. Będzie nam bardzo miło. I filmik.
I subskrypcje, i wszystko.
I so, o, bo, oj, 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 nie rozpieszczajcie nas aż tak.
Bo Kewin siedzi cały wieczór i odświeża tylko statystyki.
Dokładnie, dokładnie. Tylko scroll.
Więc zróbcie mu, zróbcie mu, mówiąc kolokwialnie, dobrze.
Zróbcie mi dobrze. Na prośbę Fica, koniecznie.
I, i tak, dokładnie.
Tak. Czy to jest sutenerstwo?
Nie, bo nie mam, nie mam zysków z tego chyba, więc...
Na prośbę. A, okej. W, w pewnym sensie?
Nie mam, nie mam.
Okej, okej.
<laughs> Zaufaj mi, nie mam.
Okay. <laughs> Więc to by było chyba na tyle. Coś chcesz dodać?
Do następnego!
Bye!